Including 12 time faults.
Na parkurze reprezentantka Polski Aleksandra Lusina i Omar plus S. Przygotuje się z numerem 31 Polidor.
Aleksandra Lusina from Poland with Omar plus S. Next to go, horse with number 31, Polidor.
A więc już teraz, szanowni państwo, każda para, która obejmie prowadzenie w tym konkursie, ma zagwarantowany start w finale małej rundy, który odbędzie się jutro. Aleksandra Lusina to mistrzyni Polski z roku ubiegłego z Chojnowa, brązowa medalistka Pucharu Polski, uczestniczka Mistrzostw Europy w Mannheim w tym roku z ekipą. Zwycięstwo na zawodach CSIO w Pucharze Narodów w Tallinie, miejsce trzecie w Atenach. To była Aleksandra Lusina i Omar plus S. Wynik tego przejazdu 67,9 sekundy. A my już mamy na parkurze kolejnego zawodnika z najwyższej półki polskiego jeździectwa. Witamy gorąco, Jacek Zagor i Polidor. Przygotuje się numer 32, Urielle. Jacek Zagor, trzykrotny mistrz Polski. Raz był wicemistrzem, raz z mistrzostw przywiózł medal brązowy. Było to dokładnie 2 lata temu w Leśnej Woli. Do historii światowego jeździectwa przeszedł w 2002 roku podczas finałów Pucharu Świata w Lipsku. Tam wygrał pierwszy półfinał finału Pucharu Świata. Polidor, Jacek Zagor, Polska.
Jacek Zagor from Poland, next to go, horse with number 32, Uriel.
Coraz wyżej piętrzą się blaty. Kiedyś wszystko poukładam, teraz się położę na tym. To mi się wreszcie należy, więc się położę na tym. Coś mało się nie szkodzi, zanim stępi, to długo jeszcze. Ja w tym czasie trochę pośpię.
Nie ma tej wrzutki. Jacek Zagor z wynikiem 57,3 sekundy aktualnie na miejscu trzecim. Duże brawa.